A to mamy lidlowską maszynę do makaronu. I ponoć działa, nie?
No działa, super. Chyba że się zaraz zepsuje, ale na razie działa.
O. Ile to minut trwa takie?
No tu jest napisane, jeszcze tyle do końca jest, nie?
Mhm. No zobacz, jak to.
W sumie jedenaście minut chyba to trwa. Fajny, bo się nie skleja, jest idealny ten makaronik.
No jeszcze taka obcinaczka. Ciekawe jakby tego, jakby potem to.
Znaczy można taki długi, ale to bez sensu. No wyciskaj, wyciskaj maszynka, coś się posklejało.
No fajnie działa.
Mhm.
Co jeszcze będzie?
sześć minut, sześć i pół minuty.
Aha. To jakieś takie różne tu symbole wyskakują.
Gdzie?
Jakieś E, coś, jakieś...
Nie, no to są godzina. sześć minut i, i dziewiętnaście sekund, osiemnaście sekund, siedemnaście.
Jakieś L, coś, jeden, pięć, jeden.
Gdzie masz L?
No zobacz, jak, a nie, bo to odwrotnie się czyta.
O, no przecież mówię.
A ja, no zobacz, jaki ze mnie jest.
Pędziaku.
No bo ja jestem facet, a nie pasta maker.
Coś tu.